Dzień dobry, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale i chciałem wam powiedzieć taką fajną rzecz o mnie. Więc tak, ja jestem właśnie w moim studiu i tu będę nagrywać moje wszystkie rzeczy. W tej chwili zostaw łapkę w górę. Jezu, poczekajcie. Zostaw łapkę w górę, subika i zaczynamy. Okay. Więc tak, po pierwsze to będzie jutro film z widzem moim jednym, fajnym. A wy będziecie zgadywać. Jeżeli ktoś zna tego widza, to będzie pisać w komentarzach. Nazywa się, nie powiem jak, <laughs> ale z nim, jutro z nim będę nagrywać film. Więc mam nadzieję, że się nie możecie doczekać. I jeszcze dzisiaj na pewno będzie nowy odcinek. Wtedy niestety nie mógł być nowy odcinek, bo było już ciemno i nie za fajnie było, ale no tak na pół będzie fajnie, ale no wiecie. Więc po prostu to było takie małe powiadomienie. To mój drugi film. Trzeci to będzie z grą dzisiaj jeszcze może. Więc okej, to był chyba już koniec zaraz, ale po pierwsze, będą dłuższe filmy. Dzisiaj będzie ośmiominutowy albo będzie jakiś live. Nie wiem. Zobaczymy, jak mi wyjdzie z dniem. Pierwsze. No, no wszystko, nie? Nic innego nie mam do powiedzenia. Więc no, to pan. Nie, zostaw łapkę w górę. O Jezu, suba. No i no, zaraz się żegnamy. Tylko chciałem jeszcze jedno powiedzieć. Jeżeli nie możecie się doczekać do jutra, to zgadujcie, kto to będzie, bo ta osoba ma sto cztery subskrypcje. Więc pa pa!